Cześć, z tej strony Gengar Pokemon. Nagrywamy odcinek o Pokemon Go i o Nyan Cacie. Tutaj to zdjęcie będzie zawsze się pokazało na sam początek. I teraz wchodzimy w Pokemon Go. Jesteśmy w Pokemon Go. I tutaj mam sześć Pikachu w czapkach Mikołaja. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj chcę, żebyście moi widzowie wybrali dla nich imiona. Dla tego Pikachu i dla tego Pikachu. I jeszcze oprócz Pikachu, żebyście wybrali imię dla tego Grimera. Piszcie w komentarzach, jak powinien się nazywać Pikachu, który ma trzy, na, ten Pikachu ma ten, piszcie w komentarzach, który, yy, piszcie w komentarzach, jakie imiona mają mieć Pikachu, który ma dwieście piętnaście C P z czapką Mikołaja, Pik-, drugi Pikachu, który ma sto trzynaście C P też w czapce Mikołaja i Grimera, który ma sto siedemdziesiąt osiem C P. Piszcie w komentarzach, jak powinny się, jakie, jakie powinny być imiona. I następny odcinek na pewno zobaczymy, co się nam wykluje o, z tego jajka. Ja za niedługo będę miała to jajko. I może mi się Cliffa. Może będzie tam Pichu lub Togepi. Zapomniałam wam powiedzieć, że jest Togepi. Tak, w grze można zdobyć Togepi w pięciokilometrowych jajkach. W pięciokilometrowych wam szybko powiem, w pięciokilometrowych jest Pichu i, i Togepi. W dwukilometrowych jest Cliffa i, i, i dziecio, dziecko Jigglypuffa. W dziesięciokilometrowych jest... O, co to jest? Magby, mm, Elekid, jest Moczu. To wam tylko chciałam powiedzieć z Pokemon Go. To jestem ja. Nazywam się Frankenweenie, jestem w drużynie żółtych. Tutaj mam takiego Pikachu ze mną chodzi. W czap-, czapeczce świętego Mikołaja. Tutaj mam takie oznaki. Tutaj wychodzimy już z Pokemon Go. I idziemy tutaj sobie do Nyan Cata. Nyan Cat to jest taka fajna gra.
Nyan Cat to jest bardzo fajna gra, jak dla mnie. E, cieszymy. Muzykę sobie oczywiście przyciszymy i zagramy sobie w tych wszystkich. O, tutaj ja jestem Nyan Ash. No, temu Nyan Catowi można zmieniać imiona. Nie imiona, tylko skiny. Skin to jest znaczy, że ubranko Nyan Cata. Tutaj mam te takie litery, takie literki, do nich się zbiera. Dzięki nim dostaniesz wtedy pieniądze, które są bardzo tobie potrzebne do kupowania następnych skinów i do kupowania innych rzeczy. Ja właśnie zbieram na, teraz na hobby Nyan Cata. Tak, można sobie kupić hobby Nyan Cata. Może grać na komputerach i ja już mu chyba wybrałem. Będzie grał na komputerach. Będzie youtuberem. Nyan Cat youtuber. Pokażę wam to, jak przejdziemy tutaj to. A i to chyba nie ma końca, ale nie wiem. Oj, oj, oj. Oj, to jest Nyan Ash. Nie dziwię się, że on tak... W anime nie było gorzej. W anime Ash zawsze wpadał w kłopoty. Tutaj Nyan, Nyan Ash też wpada czasami w kłopoty. Dlatego, że może wpaść na bombę i już koniec gry, game over. Tutaj. I powinniście zauważyć, że temu, temu Nyan Ashowi leci tęcza z tyłka. Proszę mi powiedzieć, dlaczego Nyan Catowi leci z tyłka tęcza? Też to proszę napisać. Oprócz, jak się będzie nazywał Grimer i dwa Pikachu w czapkach. I dwoje Pikachu w czapkach, a i umarliśmy. Mogę wam teraz pokazać, a jakie hobby zbieramy. Hobby, hobby, hobby. Tutaj mamy. A nie, nie, to nie jest hobby. Tutaj mamy. O. Trzeba go obudzić. Tutaj. Nyan Cat jest teraz gruby. Mój Nyan Cat ma taki trzepak. Tutaj może się bawić. Łazi za tą piłką i łazi. Nie wiem, czy teraz na hobby zbierać. Nie, kupimy mu teraz. Zobaczymy, ile filmik trwa.
Oj. Okej, no to się tutaj patrzymy. To jest twarz Nyan Cata. O, tu. Tutaj mu wybieramy tapetę. Tapetę, tapeta, tapeta. Wszystkie kosztują tyle samo. Później mu dopiero kupię hobby. O, kup. Załóż, okej. O, i Nyan Cat ma swój pokój. Jej. I, I zaraz sobie kupimy. Nie wiem po co, ale sobie kupimy to. Albo kupimy sobie szafę za chwilę. Szafę zaraz dostaniemy. Nie dostaniemy, tylko kupimy. O, zanim pójdziemy grać dalej, no to zaopiekujemy się tutaj tym Nyan Catem. Tutaj można wymieniać zabawki, kupuje się zabawki. Najpierw nie wiedziałam, jak, gdzie się kupuje zabawki, ale naciska się tu i to się naciska. Tutaj mamy to. Ale ta piłeczka jest niezła. Ona się tak strasznie odbija. Teraz wymieniamy. Myszka. Zobaczymy, czy tak myszka się odbija. To chyba myszka jest zrobiona z gumy. Ten Nyan Cat to sobie lata. On się cieszy, a no my tak samo. O, znów mi się to włączyło. Tutaj takiego robota mamy też. Pewnie nie interesuje was. O, a. Ten Nyan Cat jest większy. On jest gruby. Wchodzimy tutaj. Uniwersal. W Uniwersalu sobie zagramy. O. Ja lubię Uniwersal, bo to się ucieka. O, jesteśmy właśnie Nyan Ashem. Będziemy za chwilę znów zmieni, zmienia, zmienimy za chwilę skin na Nyan Pikachu, a później na Nyan Naruto i Nyan Totoro. I chyba jeszcze jest jakiś tam Nyan inny, ale nie, na Nyan Pikachu tylko zmienimy za chwilę. Nie, nie, jest! Jest. Teraz zobaczycie za chwileczkę, jak dostajemy nagrodę za to, że zebraliśmy wszystkie te literki. Teraz się to nie pokaże, ale jak się umrze. Popatrzcie się. Wow, wow. Nasz Nyan aż umarł. O, i dostaliśmy sto.
sto kasy? Kupujemy coś do Nyan Cata domu. Nie wiem po co, ale sobie kupimy. Żeby Nyan Cat miał zasłony. To jest głupie. Można sobie kupić tylko zasłony. Można sobie kupić zasłony, jak ktoś nie ma okna. O, lampę! Lampę mu kupimy. Nie wiem, gdzie ona się zmieści, ale lampę mu kupimy. Taka. Daj, dajemy. Lampa. Nie działa ta lampa. Niepotrzebnie kupiliśmy tą lampę. Niepotrzebnie kupiłam tą lampę. Tutaj skaczemy. O i skaczemy. Skaczemy. I skaczemy. Ta gra jest trochę nudna z czasem. Tego Nyan Cata. Ten Nyan Cat jest bardzo słodki. Zachęcam, żebyście ściągali sobie tą grę. I znów mówię, mówię, zawsze mówię, żebyście subskrybowali mój kanał i żebyście dawali łapki w górę. Tutaj, tak? Mm. O, o, właśnie nasz Nyan Cat wystrzeli. I nasz teraz, teraz to, co on sobie wziął ten napój, no to ja to nazywam, że Nyan Cat jest pijany. Że to jest... Ja to myślę, że Nyan Cat jest pijany, a nie, że ma tą taką... To właśnie o to chodzi, że Nyan Cat jest właśnie teraz pijany. Był. Jak daliśmy to. Nyan Cat jest pijany, jak dajemy mu taki drink. I to go... Wtedy Nyan Cat jest szybszy. Wy pewnie macie inne zdanie. Ja mam takie, że Nyan Cat jest po prostu pijany. Że jak się... O, właśnie ten drink był. Że jak się weźmie tego drinka, to Nyan Cat jest pijany. Bo on ma takie wielkie oczy. O, nie cierpię tego. Trzeba zapamiętywać, gdzie to jest. Bo inaczej się dednie. I właśnie tutaj dednęliśmy. Niestety mogę tylko robić filmiki czternaście minut, więc jeszcze dwie minuty i kończymy z koksem. Tutaj, tutaj chodzimy z tym. Wrócimy.
O nie, nie, nie. Obiecałem wam, że zrobimy sobie Nyan Asha. Okej, wchodzimy na Niana, na Pika. Nie, nie Niana Asha, tylko Pika Asha. Nie, Pika Niana. O, widzisz? Widzicie? To tak wygląda. Tutaj Pika, Pika, Pika Nian. Pika Nyan Cat. Połączy, połączenie Pikachu z Nyan Catem. O, włączę muzykę. Tak ta muzyka brzmi. Teraz tak brzmi, bo ja skaczę sobie na klawisze. Niech to pianino się już skończy. O, troszkę znowu muzykę Nyan Cata. Lecimy, lecimy. O! Nie, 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 nie. O, nam ściąga. Właśnie na mnie przyciągał. Wow. Za chwilę już musimy kończyć. Za chwilę nam musimy kończyć. No to chwilę to chyba za czternaście minut tylko mogę nagrywać. I tak w każdym filmiku. Nie, nie, pianino, nie. I pianino się włączy. No i a, energii nam się nie włączyło, szkoda. To sam o koniec Mamy pianino tata. On, on właśnie tego, tego czarnego Nyan Cata użył. Widzicie? Widzieliście? No i to. Lol. Niestety. Niestety. Ojej. Niestety musimy już kończyć, bo to jest za długo. Żegnam i pamiętajcie, subskrybujcie i dawajcie lajki i piszcie, jak mają się tamte Pokemony nazywać. Cześć!